No może będziecie się uczyć nowej piosenki w przedszkolu?
Nie, nie chcę.
Nie chcesz?
Jesteśmy gotowi? Idziemy?
No.
No, co? Paweł? Gdzie ty idziesz?
No. I co teraz?
Nic, trzeba po niego pójść.
Nie, ja już sama nie wiem, co mam robić. Jeżeli pójście do przedszkola to jest dla niego trauma, to z dziewczynkami nie było takiego problemu.
No, jego sytuacja jest inna, prawie wyłącznie przebywa wśród dorosłych osób, jest w centrum zainteresowania. Nic dziwnego, że źle się czuje jako jeden z wielu w grupie. Pawełku, czekamy na ciebie. Teraz myślę, że należało go posłać do przedszkola rok wcześniej. Być może jako młodsze dziecko lepiej by się zaadaptował do nowych warunków.
Tak, coś w tym jest. Ja też im starsza, tym bardziej wrażliwa. Szczególnie na płacz dziecka.
Kochani, ale nie wolno nam ustępować. Jeżeli on nauczy się, że płaczem można coś osiągnąć, będzie na nas wymuszał kolejne ustępstwa.
Paweł, ja wiem, że ty masz rację. Naprawdę. Ale kiedy widzę jego łzy, no to po prostu serce mi się kraje, no.
Dlatego dzisiaj ja go odprowadzam i będę to robił dotąd, aż zacznie traktować chodzenie do przedszkola jak chleb codzienny. Sama mówiłaś, że wychowawczyni poradziła, żeby dziecko było odprowadzane przez osobę, z którą jest mniej związane emocjonalnie, tak?
Będziesz miał sumienie?
Kochanie, zostawmy sumienie w spokoju. Tu chodzi o sprawy, które można załatwić wyłącznie w męskim gronie. No.